Tańczymy ten taniec już zbyt długo. Podziwiasz widoki? Tylko na to możesz dzisiaj liczyć.
Batman to twoja nowa kukiełka? Ja też mam jedną. To nie moja wina. To on kazał mi to zrobić.
Kim on jest?
Nazywa siebie Hush.
Wydarzenia ostatnich miesięcy rozciągają się od Supermana po Jokera. Wszystko zainicjowane przez Husha.
Czy to tak źle prosić o jeden spokojny weekend?
Jakby nagle wszyscy wypełzli ze swoich ciemnych kątów.
Hush mnie zna. Przez cały ten czas jest to jeden krok przede mną.
Tik-tak, trop wystyga.
To się robi coraz lepsze. Hush, Batman. Hush.